Dance, witam, witam widzów tego typu, wow, wow, szykuje się nowa płyta, wow, babem tego typu. Zapraszam na oco sobie tego typu, będę, wow, wow, wow. Zaczynamy sobie, widzowie, zapraszam tego typu, wow. Do przodu, tego typu, tak więc Bonzo idzie do przodu, 2023 to jest krokiem z mojego życia tego typu, widzowie, pamiętajcie o tym, że kiedyś byłem młody i głupi, teraz jest 2023, rozpierdalam wszystkich po kolei na łebki tego typu. Zobaczcie, widzowie, trzeba myśleć główką, nie dupą tego typu. Ja tu lecę po całości, widzowie, pamiętajcie, kiedyś każdy robił i będzie robił błędy tego typu, ale ja wyciągam z tego wnioski, lecę po bicie tego typu. Wy, widzowie, weźcie ode mnie przykład chuj tego typu, nie bądźcie na głupsi ludźmi tego typu, bo wychodzicie później jak wiadomo jak tego typu, widzowie. Zobaczcie, jak tu jadę po całości tego typu. Tu taki Bonzo zawsze wam pomoże tego typu, wy też mi tu pomożecie, nie raz, nie dwa tego typu. Trzeba sobie wspierać, a nie rozpierdalać się tego typu jak pizdy i jak nie inne rzeczy tego typu. Zobaczcie, jak tu jadę po całości, widzowie, ja tu śmigam po całości, wy widzę, że kaman tego typu idzie do przodu, nie do tyłu tego typu, bujamy się wszyscy razem tego typu. Trzeba wziąć jakieś przykłady dobre tego typu i pokazać innym ludziom, że trzeba tu też dawać sobie w życiu radę tego typu, nie rozpierdalać się jak pizda tego typu. Zobaczcie, jak tu jadę po całości tego typu. Widzowie, pamiętajcie o tym, każdy z nas robi jakieś błędy w życiu prywatnym tego typu, ale trzeba jakieś wyciągnąć wnioski tego typu. I właśnie to jest to, co powiedziałem, widzowie. Każdy z nas będzie wyciągał wnioski, jak pomyśli logicznie tego typu. Właśnie, wow, tego typu, właśnie to jest to, co powiedziałem, widzowie. Ja tu się bujam z wami tego typu, ja idę do przodu, krok Tigera poszedł dwa kroki do przodu, nie do tyłu tego typu. Ja wolę się cofnąć krok do tyłu i dwa kroki do przodu walnąć i przypierdolić wam ostry beat tego typu. Właśnie, widzowie, trzeba tutaj się zastanowić tego typu. Ja wiem, że wam to się nie podoba, że taki Bonzo nie pije i inne rzeczy tego typu. Ja wiem, zdaję sobie sprawę, ale ja się wybiłem na tym wszystkim. Was wytrollowałem od początku tego typu. Was nauczyłem myślenia tego typu i kojarzenie fakty tego typu. Niektórzy nie skojarzyli, nigdy nie skojarzą faktów tego typu, że przez 10 lat was trollowałem tego typu, żeby wkrętki porobić. Na tym polega biznes internetowy tego typu. Właśnie to jest to, co powiedziałem, widzowie. Trzeba tu się zastanawiać tego typu. Wy łyknęliście wszystko, co popadło. Podłożyłem wam świnie tego typu, a wy to łyknęliście. Sorry, widzowie, tego typu, ale tutaj real się zbiją tego typu. Zobaczcie, jak tu jadę po całości tego typu. Ja myślę tak Co będzie dalej tego typu? Odkryliście całą prawdę ode mnie tego typu, bo ja wam powiedziałem na streamie o tym, co o tym zrobiłem przez 10 lat i dzięki temu zasłonąłem w internecie w chuj tego typu. Właśnie to jest to, co powiedziałem, taki Bonzo zawsze idzie do przodu. Wy też kroki, zróbcie dwa kroki do przodu, nie do tyłu tego typu. Ja tu sobie lecę po całości, trzeba myśleć troszkę i podejść pozytywnie do wszystkiego, nie rozpierdalać za sobą wszystkiego, co macie tego typu i nie palić kurwa mostów za sobą, bo to jest pojebane chuj tego typu. Właśnie to jest to, co powiedziałem, taki Bonzo zawsze wam przekazuję, ile wlezie tego typu. Trzeba trochę myśleć i skojarzyć fakty tego typu. Trzymajcie się, widzowie, idźcie do przodu, nie do tyłu tego typu. Pamiętajcie, widzowie, zapraszam, taki Bonzo was zaprasza tego typu. Internet oczy chrzestny tego typu. Bez.